Zgodnie z naszymi prognozami cena baryłki ropy Brent sięgnie 45 dolarów dopiero w roku 2018, że zakładamy dosyć stopniowy i powolny wzrost cen ropy na rynkach światowych. Nasz bazowy scenariusz może być zakłócony przez oczywiście pewne zdarzenia, natomiast ryzyko ich wystąpienia jest dosyć niskie. Jednym takim głównym czynnikiem jest zmniejszenie wydobycia przez kartel OPEC ropy. Mamy tego już pewne efekty w postaci zamrożenia wydobycia uzgodnione pomiędzy Rosją a Arabią Saudyjską. Dodatkowo jeszcze na ceny ropy może także wpływać bardziej zdecydowane wejście, powrót Iranu na rynek ropy. Tu już widzimy pierwszą aktywność Iranu po zniesieniu sankcji. Natomiast na razie to, co obserwujemy, to jest sprzedaż ropy z zapasów. Bank Światowy szacuje, że powrót produkcji Iranu do poziomów sprzed nałożenia najbardziej dotkliwych sankcji w 2012 roku zajmie od 8 do 12 miesięcy. Jednak te inwestycje wymagają poniesienia kosztów, ich odtworzenie wymaga czasu. Tym samym również Bank Światowy prognozuje, że już w zeszłym roku prognozował, że powrót Iranu na rynek ropy naftowej i zwiększenie podaży o milion baryłek dziennie będzie skutkował zmniejszeniem ceny ropy o 10 dolarów. Znowu z kolei po drugiej stronie niewiele mamy czynników, które mogłyby świadczyć o wzroście, dodatkowym wzroście cen ropy, patrząc na stronę popytową. Bez wątpienia trudniejsze warunki pogodowe, cięższa zima, niższe temperatury, tak jak chociażby to miało miejsce w ciągu ostatnich tygodni w Stanach Zjednoczonych, przyczyniłyby się do tego, że zauważylibyśmy wyższe kwotowania ropy naftowej na rynkach światowych.